Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. 20 marca w poniedziałek. Jestem Magda i to ja tutaj opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Kochani, dzisiaj jest 20 marca. Dzisiaj moja najkochańsza osoba na świecie, moja babcia, kończy 92 lata. Jest niesamowita, ale już bardzo cierpi, wiecie. Już załączyło się cielesne cierpienie. I nie życzmy jej 100 lat, tylko życzmy jej po prostu szybkiego powrotu do domu. Możecie to odebrać jak chcecie, ale ja tam nie widzę, znaczy się sens na pewno jest w tym, że ona jeszcze żyje, ale to nie jest już to, co każdy by chciał. Załącza się cierpienie, więc życzymy mojej babci, żeby jak najszybciej poszła już do dziadka. Kochani, o czym dzisiaj? Wiecie, o czym dzisiaj? Dzisiaj właśnie sobie porozmawiamy, tak przyszło do mnie, o naszych duszach. Czym są nasze dusze? Nasze dusze to energie, które zeszły na ziemię po to, żeby doświadczyć, po to, żeby poprzeżywać, po to, żeby odpracować poprzednie wcielenia. I pamiętajcie, w tym wcieleniu pracujemy na swoje przyszłe wcielenie. Więc tylko od nas zależy, jak będzie nasze przyszłe wcielenie wyglądać. Jeżeli będziemy teraz dzielnie pracować, będziemy się dzielnie sprawować, będziemy szanować to, co mamy, będziemy szanować nasze ciała, to myślę, że przyszłe życie możemy sobie wybrać w lekkości, w ogromnym dostatku. Chociaż teraz też nikt nam nie blokuje tego. Sami sobie blokujemy dopływ. Ale możemy mieć inne. Albo możemy mieć takie zupełnie, że jeszcze bardziej będziemy chcieli doświadczyć. Więc wszystko, co doświadczacie w tym życiu, to są wasze pragnienia duszy. Jeżeli ktoś sprawił wam przykrość, być może wy tej osobie nawet, tej osobie, tej duszy, sprawiliście przykrość w poprzednich życiach. Wiecie, bo ktoś, rodząc się teraz mężczyzną, niekoniecznie musiał być mężczyzną w poprzednim wcieleniu. Mogło być odwrotnie. Mógł być kobietą, a ty mogłaś być mężczyzną.
I pamiętajcie, w tym wcieleniu pracujemy na swoje przyszłe wcielenie. Jeżeli teraz chorujemy, trzeba sprawdzić dokładnie, czym jest dla nas ta choroba. Trzeba sprawdzić, czytajcie sobie totalną biologię. W totalnej biologii są zapisane przyczyny naszej choroby. Bo najpierw choruje nasza dusza, a później dusza, kiedy już nie może tego uwolnić, kiedy my tego nie widzimy, wyrzuca to do ciała. Może być tak, że przejęliśmy choroby po rodzie. I wtedy te choroby trzeba też zobaczyć, dlaczego są nam dane. Też uciekamy do totalnej biologii. Sprawdzać. Ja nie mówię, żeby nie chodzić do lekarza. Chodzić do lekarza i sprawdzić totalną biologię. Jest tyle informacji w internecie, że warto się temu przyjrzeć. A przede wszystkim uszanować, zaakceptować tą chorobę. Jest po coś nam dana, po coś się zjawiła u nas. Chce nam coś pokazać. Wiecie, ja to choruję, jak za dużo pracuję. To już wiem. To naprawdę dostaję cyk, tak, ale to mnie to odcina po prostu. Bo ja tam uparcie, jak jestem chora, to ja do pracy idę. Ale jak teraz już, jak dostanę chorobę, to ja dostanę takie 3 dni, żeby odpocząć. A później, żeby zwolnić, żeby nie nadrobić nic, to załącza mi się moja astma. Astmę też wiem, dlaczego mam. Nie, jeszcze sobie nie radzę z tym. Staram się, ale nie jest to proste, ale robię ogromne kroki ku temu. I jest już coraz lepiej, bo na dobrą sprawę takiego porządnego ataku nie było od dawna, już nie pamiętam, od wakacji w zeszłym roku, tak? Od lipca. Bardzo długo. Wow. Aż widzicie, jestem pełna podziwu, tak? Ale czynię ku temu kroki. I to jest naprawdę totalna biologia. Pamiętajcie, poszukać sobie, pogrzebać, doszukać się. W kronikach Akaszy też często wychodzi, dlaczego są nam dane choroby. Także można poszukać, można się doszukać. Wiecie, to jest taki stan, który leczymy. Trzeba leczyć dwutorowo i w tej chwili już medycyna, psychosomatyka, tak nazywa się ta dziedzina nauki. Psychosomatyka to jest dwutorowe leczenie, leczenie duszy i ciała.
W Polsce jeszcze to nie jest takie popularne, ale już poza granicami, szczególnie Stany Zjednoczone, to jest tak rozwinięta dziedzina, że oni mają swoje kliniki już w tej chwili. Są kliniki psychosomatyczne, gdzie choroby przewlekłe, bo to w większości leczy się choroby przewlekłe, są leczone dwutorowo. Ale żeby się uleczać, czerpiemy też energię. Energię z księżyca, ze słońca, z czego się po prostu da. Planety są nam. Miejmy tą świadomość, że energia nas ulecza. Światło z domu, które pochodzi z domu naszych dusz, potrafi nas uleczać. Gdzie ja to kiedyś dostałam taką piękną medytację dla kogoś, ale to ktoś miał. Ktoś, tam były kłopoty na podłożu psychicznym, tam były depresyjne problemy i tam były lęki. I wiecie, to było piękne, bo w tej medytacji trzeba było odpinać niedziałające procesory w głowie i łączyć w inne miejsca, żeby podawały szczęście. Ja to chyba przegram jeszcze raz, wiecie? Niesamowita medytacja. Starajcie się umiejscowić w swoim ciele swój problem, swój ból i z nim pracować. Albo poprzez światło, albo poprzez miłość. To już kto co czuje. Dobrze, kochani, to zajmiemy się kartą. Co karty chcą nam na dzisiaj powiedzieć? Jak myślicie? Dla mojej babci już szybkiego powrotu do domu. Nie życzmy jej 100 lat, bo to naprawdę zdrowia też już nie ma co. Bo powiem Wam szczerze, tak się teraz nawet przy okazji mojej babci zastanawiam. Wypadła mi karta, zaraz ją Wam pokażę, albo już Wam pokażę. Wypatruj znaku. Wiecie co, ja może będę je tak przy okazji mojej babci tak się właśnie zastanawiam, bo moja babcia miała bardzo chore serce i dostaje leki. I właśnie dzięki tym lekom my jesteśmy tak naprawdę, nasze ciała są już podtrzymywane w sztuczny sposób. Jedne organy wysiadają, inne organy działają, bo są przez leki podtrzymywane. I to jest takie, nie wiem, czy to dobre, czy to złe, wiecie, ale gdzieś z tyłu głowy zawsze sieje mi się takie ziarenko, to takie już wystarczy. Wiecie, w Holandii jest dozwolona eutanazja. I wiecie co, i to też jest bardzo ciężki temat, bo bardzo ciężki temat, ale Ale czasami jest to też potrzebne. Wiecie, nasze zwierzaki, bardzo kochamy nasze zwierzaki i kiedy one bardzo cierpią, to idziemy, zobaczcie, i pomagamy tym zwierzakom odejść, tak? Nie czekamy, aż będzie leżał, cierpiał, tylko idziemy do weterynarza i pomagamy. No smutny ten temat dzisiaj, ale może czasami też tak trzeba. Idziemy, im pomagamy, a ludzie leżą latami, miesiącami. WYPATRUJ znaku. Ale mi się temat dzisiaj załączył, ale takie tematy też są potrzebne, wiecie? Bo jeżeli się o czymś nie mówi, jest to dla nas nieznane. Ale jeżeli o czymś mówimy i to poznajemy, to się z tym oswajamy. Oswajamy się ze śmiercią, z naturalnym procesem. To jest przejście ze stanu stałego w stan lotny. I dusza od nas nie odchodzi. Dusza między nami zostaje. Dlaczego jej nie widzimy, nie słyszymy? Dlatego, że my tu jesteśmy po to, żeby ziemskie życie doświadczać. A często jest tak, że te dusze nam pomagają. Ale często też jest tak, że kiedy wiemy, że ona jest obok nas, to dajemy sobie tą pomoc, pozwalamy sobie przyjąć tą pomoc. Także kochani, w ogóle pamiętajcie, jutro jest znów księżyca. Dziś już się przygotowujemy do nowiu. Dzisiaj nagram na pewno film, on będzie pewnie bardzo późno wpuszczony. Może, chyba że mi się uda prędzej, ale tak bardzo późno to tak nawet koło 23. WYPATRUJ znaku. WYPATRUJ znaku. Co te znaki mają nam pokazać? WYPATRUJ znaku. Anioły mają dla Ciebie wyjątkową i bardzo konkretną odpowiedź na Twoje pytanie. Możesz spodziewać się dostrzeżenia znaku, który będzie miał dla Ciebie konkretne znaczenie. Dla wielu osób oznaką obecności anioła są na przykład białe piórka. Kiedy z kolei poczują zapach znany z dzieciństwa, wiedzą, że nawiązali kontakt z członkiem rodziny. O, kochani, tu Wam muszę coś powiedzieć. Dostrzeganie znaków wymaga wzmożonej uwagi, więc pozostań otwarty na wszelkie możliwości. Nie przeocz dziwnych synchronizacji, uznając je za zbiegi okoliczności. One są wiadomościami właśnie dla Ciebie. Zobaczcie, jak ta karta pasuje też dzisiaj, co? Tak, wypatrujcie znaki od dusz, które odeszły z tego świata. Wypatrujcie, po prostu proście, żeby Wam dawały znaki, że są. Ja, wiecie co mój dziadek używał, mój dziadek to był w ogóle dla mnie Najlepszym dziadkiem na świecie, w ogóle dla mnie był najlepszą, najukochańszą osobą na świecie. Wszystko ja dla dziadka, dziadek wszystko dla mnie i to bardzo długo. Mieliśmy z dziadkiem bardzo wiele tajemnic przed moimi rodzicami, które się długo, długo nie wydały. No niestety dziadek odszedł, jak miałam 20 lat. Ale życzę każdemu takiego dziadka. Dziadka, ojca, brata, po prostu dziadek był dla mnie wszystkim. Ale wiecie co, zdarza się, że dziadek przyjdzie do mnie, zdarza się, bo i wtedy czuję zapach wody kolońskiej. <laughs> Jeżeli ktoś, no starsze osoby to pamiętają, starsze, no nie starsze, ale te takie po 35 roku życia, to pamiętają, co to woda kolońska. Ja po prostu pamiętam ten zapach i ja go czuję, ja go dosłownie czuję. Kiedyś tak się zastanawiałam, co mi się w domu rozlało, co to jest, bo to wcale pięknie nie pachnie. I mówię, no okej, dobrze, już wiem, co to jest. <laughs> Woda kolońska. Tak, naprawdę. Dziadek zostawia wodę kolońską, ale wypatrujcie tych znaków, proście o te znaki. Naprawdę, proście, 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 proście. Proś, a będzie ci dane. Kochani, dziękuję za dzisiaj. Czasami będzie tak, jak jest, żeby was oswoić, siebie też, żeby śmiało o tym mówić, żeby się oswajać z śmiercią, żeby patrzeć na choroby, po co nam są dane, dlaczego są nam dane i zająć się swoim życiem. Czasami jest tak, że chorujemy, bierzemy na siebie chorobę po to, żeby pomóc innym coś odpracować. Też tak może być, ale my się na to zgodziliśmy. Więc uszanujmy swoją chorobę, uszanujmy swoje kalectwo jako dar i jako misję. Misję, którą nasza dusza ma tutaj spełnić. Kochani, ściskam, przytulam, życzę cudownego dnia. Bądźmy wdzięczni za wszystko, bo w tym życiu pracujemy na przyszłe życie. Przytulam i całuję i życzę pięknego dnia. Pozdrawiam, Magda.